Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać zestawie, które aktualnie w moim uznaniu w szóstym sezonie naprawdę rządzi. Słuchajcie, ja wiem, że są nowe bronie, tak, ISO i ten TR, bardzo mocne. No ISO na pewno w mecie, co do tego TR jeszcze do końca nie wiem i też Wam na pewno te bronie pokażę, ale dzisiaj troszeczkę coś innego. Nie PM i nie karabin szturmowy, a snajperka i karabin bojowy. Karabin bojowy jako sniper support. Słuchajcie, dlaczego to? Generalnie PM-y no mają spadek damage'a już po 8 metrach. Zazwyczaj, bo oczywiście nie wszystkie, ale przykładowo taka MP5, tak? ISO bardzo podobnie. I słuchajcie, czy ISO, czy MP5, time to kill mają bardzo podobny. MP5 tam z tego co widziałem jest troszeczkę mocniejsza do 8 metrów, a powyżej już lepsze jest ISO. Natomiast Lachman jest lepszy od obydwu tych broni pod względem time to killa, bo wiadomo tam, jeżeli chodzi o acy, czas celowania, to delikatnie, bardzo delikatnie odstaje. Bardzo podobny movement speed, bardzo podobny sprint to fire. To już tam są różnice naprawdę 10-20 ms, także no nie jest to dużo. Jak na to, co ta broń daje, ponieważ uwaga, tutaj time to kill spada nam dopiero po 30 metrach, nie po 8. Więc w momencie, gdy, zobaczcie, na przykład jak jesteśmy w strzelnicy i mamy MP5, to ten pierwszy gościu jest już powyżej 10 metra i już mamy tam gorszy time to kill. Natomiast na tym Lachmanie nawet ten dalszy jeszcze gościu łapie ten time to kill około 600. Także to spowodowało, że ja spróbowałem tej broni, przetestowałem i naprawdę się zakochałem. Bardzo mi się podoba, szczególnie na rankedy, do grania ze snajpą, no jest moim zdaniem perfekcyjny i pokażę wam dzisiaj właśnie builda, jakiego ja sobie go tutaj używam. Nie jest to mój autorski build, troszeczkę skopiowałem, ale tak czy siak go wam polecę. No i słuchajcie, mamy tutaj TLR 8 na wylocie. W sumie nie wiem, czy będę wam tutaj wszystko omawiał, po prostu wam to pokażę. Możecie sobie oczywiście zapauzować to, zrobić jakiegoś tam screenshota i sobie to u siebie przetestować, co bardzo, bardzo polecam. No i co, ja sobie do tego wziąłem Signala 50. Generalnie dostał nerfa i będę szukał jakiejś innej snajperki, ale aktualnie to sobie do tego dobrałem. Jakby dostał nerfa, ale nadal jest dobry, choć nie uważam, że być może jest teraz najlepszy. Trzeba poszukać, trzeba troszeczkę poczekać i może coś lepszego się jeszcze pojawi, tak? No i co? Zaraz wam oczywiście pokażę gameplay z wykorzystaniem tych broni, jak fajnie udało się ugrać giereczkę. Także Miłego oglądania. Ty, więcej może być. Jest więcej.
Biegną tam.
Jeden knock.
Plecy.
Jednego snajpera mniej!
Tam BSP.
Dobra.
Plecy mamy też. Tu biegnie gościu. Leczę. Lotu. WłOdAR tam wystrzelił.
No właśnie odjebałem.
Trafili mnie! Mam tu płytę pan...
Coś na mnie?
Jest.
Ruchy! Mamy robotę do wykonania. Ruchy! Masz
Ten snajper bije z pleców.
Widzę wrogiego snajpera.
Kurde.
Nadciąga nasz ostrzał moździerzowy.
Daj żarówkę.
Oznaczam snajpera.
Yeah! Gdzieś na czerwonym jest.
Wrogowie w okolicy.
Na czerwonym od naszej strony też.
Widzę wrogiego snajpera.
Knock jeden. Będę go dobić.
Wrogi BSP w sektorze.
Jeszcze jeden.
Dół, góra?
Już mamy.
Jeszcze, jeszcze.
Tam jeden.
Walą do mnie!
Live? Nice.
Dobra, mamy ich.
Rzucam skrzynkę z kebami.
Rzucam pancerz! Mamy tu skrzynię z pancerzem.
Kupię bezpa.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
Tylko.
Mamy trzech z prawej, może na nich, co?
Tak. No.
Czemu Yeti?
Jeden z pleców jest też. Chyba
No wiesz, powiem, no jak ja mówię tylko tak jak... Czuję taką blokadę, nie? Serio.
Pleckami.
Wrogi BSP.
Jeden powalony. Jeden dach.
Ruszam.
Zbliża się gaz.
Jakby...
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Nie wiem.
Jest mam.
Zaopatrzeniem uzupełnione.
Precyzyjka.
Nasz BSP w powietrzu.
W budynku mamy jeszcze jednego. Dwóch.
Tracicie teren.
To jest zahakowane jak coś.
To wszystko bym trafiał. Może, no nie wiem, może rzeczywiście tak jest, że trochę to pomaga.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Wróg oznaczony.
To jest jeszcze jeden.
Kurde, będą nas trzymać tam. Dawajcie do lewej, do lewej.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
Cel oznaczony! Możecie walić!
Dałem nalot na nich.
Rzucam dymny!
Wezwaliśmy ostrzał moździerzowy.
Jeszcze jeden. Na... Snajper też tam.
Jeden knock tam. Na czerwonym.
Wrogi BSP aktywny.
Uważaj, WłOdAR jest jeden.
Nalot.
To z trójki chyba byli.
Jeden jest nade mną.
Fuck, te auto wybuchło. Gościu? Dobić zostałem. Tu dwóch, trzech.
Trzech, trzech, trzech.
Dwóch powalonych, dwóch powalonych.
Tu jeszcze w gazie jest jeden. Tam miałem flarę jak coś, to nie.
Jeszcze jest z prawej.
Jeden.
Koniec walki. Teraz to miasto duchów. Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Wróg w polu widzenia.
Ja pierdzielę. Masakra. Wszystko przez brak tego FOWA 110.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Tu macie flarę jak coś.
Dobra, wezmę.
Chętnie bym przytulił płyty, jak ktoś miał.
Kewy mam, ale ammo nie mam.
Ja mam.
Prawie.
Mam tu płyty pancerza.
To ci rzuciłem 6.
Dobra, chuj, ten jest.
Zbliża się gaz.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Prawa górka.
Tak jest, BSP nad obszarem działań. Zwiad aktywny.
Wróg tutaj!
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
No nie rotują chyba. No.
Kurde, ale patrz, damage'a tak naklepałem i w ogóle fragów nie mam, nie? 8 fragów.
Uwaga, BSP opuszcza teren walk.
Ostatnio miałem 15 fragów praktycznie przy takim samym damage'u, nie? Jeden knock.
Wrogi BSP w sektorze.
Drugi chyba z tyłu gdzieś biegł.
Ruszam tutaj.
Bez kewa jest? Jest.
W sektorze.
Nie mamy sklepu mobilnego, nie?
Nie.
Nie, chyba nie, chyba. Do szturma coś macie?
Ale kasy spada. Tak, ja rzucam do szturma.
Amunicja do RKM-u. Tutaj.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona. Wróg się desantuje.
Lotnik.
Mamy tu wroga.
Patrzcie w górę.
Zero ma. Nice.
Może przelecimy tam na dach. O! To sprytnie, nie tak jak ja zrobiłem. Ej, to rzuciłem do szturma, amo.
Amunicja do RKM-u!
No dobra.
Już wziąłem.
Tutaj!
Ej, z lewej coś strzela.
Uwaga, wróg wezwał stację zaopatrzeniową. Nadlatuje chmura gazu.
Ty no kurwa, nie da się wybić z tego na ten dach?
Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Drabina chyba tu jest.
Ty, jest na dachu typ.
Ruszam!
Leży z tego dachu.
Ruszam!
Na dole są. W sklepie.
Jak gość.
O, od plaży jakby.
Wrogowie!
Oni se tam sklep rzucili.
Nami wrogi BSP. Zbliża się chmura gazu.
Widzę wroga.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Tu jest samolot.
Ściąga wrogi ostrzał moździerzowy.
Młodzieżowa.
Dostał.
Ruszam!
Ej, plecy mamy?
A jeden nok, jeszcze jeden.
Tracicie teren. Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Wróg w ruchu.
Z lewej jeszcze patrzą. Chyba pod nami ktoś biega.
Zostało 10, już prawie koniec.
Powalony?
No biegnij.
Lions. Okej.
Tylko piątka, pełne skupienie. Zbliża się chmura gazu, wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ostatni typ.
A, od nas padł. A on ma... Wraca.
Gdzieś z prawej do mnie celował. O, jest.
Jest.
Osiągnięty.
Nice.
Robota.
O kurde, znowu się 20 nie udało, ale 17, także nawet ładnie, nawet ładnie. Kurde, spoko, nie?